A dzisiaj w naszym studiu starszy kapitan Milena Bulwan, oficer prasowy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Sochaczewie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Rozpoczął się już sezon grzewczy, dlatego jak co roku przypominamy naszym mieszkańcom o tym, że warto wyposażyć się w czujkę dymu, w czujkę czadu. Dlaczego to jest takie ważne?
Przede wszystkim teraz obchodzimy już pierwszą rocznicę, możemy tak powiedzieć, zmian w prawie i będzie wymagać tego od nas prawo. Od 2030 roku w każdym domu, w którym odbywa się jakiekolwiek spalanie, czy to paliwa gazowe, ciekłe, płynne czy stałe, będzie musiała być zainstalowana czujka tlenku węgla i czujka dymu. A w lokalach hotelarskich, w pomieszczeniach hotelarskich ten wymóg jest już nałożony od 30 czerwca 2026 roku, zaś w tych świeżo budowanych już od początku 2025 roku. Ale nie o przepisy tak naprawdę tu chodzi, bo to jest tylko jakiś mały wycinek tego, dlaczego ta czujka jest taka ważna. Ta czujka po prostu ratuje nam życie.
Jak widzimy, wzięła Pani ze sobą szereg różnych czujek. Czym one się różnią?
Są to czujki dymu, tak jak tu mamy czujnik dymu, no tak naprawdę czujnik, <laughs> popularnie zwany czujką, jest to czujnik dymu. Tu mamy czujnik tlenku węgla, a tu mamy czujnik dualny, czyli ma on w sobie zarówno czujnik dymu, jak i czujnik tlenku węgla.
To może jeszcze dokonamy krótkiej prezentacji, jak one działają.
Oczywiście. Ta prezentacja to przy okazji powiem, że mając taki czujnik w domu, zazwyczaj producent zaleca testowanie go raz w miesiącu. A to testowanie to nic trudnego, bo to trzeba po prostu podejść i przytrzymać przycisk.
No głośno.
Tak, to chwilkę potrwa. Tak, tu nas czujka poinformowała o fire jako pożar, carbon monoxide, czyli tlenek węgla. Zaś możemy jeszcze przetestować taką czujeczkę, która ma tylko czujnik dymu. I tutaj już nie będzie nam mówiła, czego dotyczy ten test, bądź czego dotyczy alarm, ponieważ ona jest tylko na dym. I widzimy, tu mamy tylko sam sygnał.
Tak, jest troszeczkę ciszej, ale też na pewno obudzi w nocy.
Tak, zdecydowanie tak. Na pewno obudzi, włączy w nas czuwanie, tak? Włączy w nas, że coś się dzieje, bo jednak sami zapewne wszyscy mamy w domu urządzenia, które piszczą. Jak coś jest nie tak, to one piszczą. I to są bardzo ciche sygnały, które od razu nas pobudzają, o dobra, lodówka jest niezamknięta, tak? Więc biegniemy, zamykamy tą lodówkę. To jest głośniejszy sygnał, który ma nas powiadomić, że jest zagrożenie. To jest ten moment, w którym ty musisz podjąć działania.
Co istotne, te czujki czadu mają swoją datę przydatności.
Tak, dokładnie tak. Na każdej czujce dymu, czadu jest data produkcji.
Z boku bądź obok baterii mamy datę produkcji i datę przydatności, kiedy należy wymienić tą czujkę. Mam tu jedną czujkę, którą w tamtym roku również miałam u Państwa. Jest to moja prywatna czujka z domu, już nieużytkowana, ponieważ w tamtym roku skończył jej się czas przydatności. Mimo tego, że ona cały czas, jak słyszeliście, test jest wykonywany poprawnie, ja już tą czujkę wymieniłam, ponieważ producent nie gwarantuje poprawnego zadziałania. A to jest bardzo ważne, ponieważ takie przeterminowane czujki potrafią płatać figle.
Kto powinien się wyposażyć w czujnik dymu, czadu?
Każdy. Każdy, ponieważ w domu każdego z nas jest zagrożenie. W domu, w mieszkaniu. Mamy instalacje grzewcze, mamy kominki, tak? Czy chociażby instalacje elektryczne, które mogą wywołać pożar. Czujka dymu ma nas poinformować w momencie, kiedy jeszcze jesteśmy w stanie się wyewakuować, jak najszybciej wezwać służbę, zminimalizować straty tak naprawdę. Już życie ludzkie to jest ta największa wartość, ale każdy z nas ma swój majątek, tak? Swój dom, swoje mieszkanie, które również chce ratować. W momencie, kiedy ta czujka nas poinformuje, że coś się dzieje, na przykład zostawiliśmy obiad na kuchence, który zaczął się przypalać i coś się zaczyna dziać, zaczyna się dymić. Jesteśmy w stanie podjąć działanie szybciej i zminimalizować również straty.
Gdzie możemy położyć taką czujkę, a gdzie jej nie kłaść?
To tak, musimy pamiętać o tym, że to są bardzo wrażliwe urządzenia, dlatego nie powinniśmy ich montować w łazience na przykład, w miejscu, gdzie unosi się para z kąpieli, tak, czy z prysznica, tylko przesuńmy tą czujkę, bo jeżeli mamy urządzenie grzewcze w łazience, to jak najbardziej taką czujkę tam montujemy, ale trzeba ją zainstalować odpowiednio. Tu takimi wytycznymi co do montażu jest instrukcja obsługi i montażu czujki. Każda czujka jest wyposażona w taką instrukcję. Należy się z nią zapoznać. To jest napisane zazwyczaj bardzo prostym językiem, żeby każdy zrozumiał. Dołączone są bardzo często rysuneczki, żeby poinformować nas, gdzie tą czujkę zamontować.
A jeśli już ten czujnik się uruchomi, to co wtedy powinniśmy zrobić? Czy wtedy otwieramy na przykład okna, czy raczej od razu się ewakuujemy?
Tak, jak najbardziej. Otwieramy okna i ewakuujemy się z domu, wzywamy służby, tak? To one mają stwierdzić, czy jest bezpiecznie. Mówiąc krótko, przyjedzie straż pożarna, wykona pomiary profesjonalnymi czujnikami, detektorami i powie nam, czy to tylko był fałszywy alarm, czy faktycznie coś się dzieje. Bardzo ważne jest przewietrzenie takiego pomieszczenia. W ogóle, żeby zapobiegać zatruciom czadu, trzeba pamiętać o tym, żeby w domu była wentylacja, żeby wietrzyć, nie zatykać kratek wentylacyjnych, co niestety w zimę jest bardzo często spotykane. Zdecydowanie tego nie zalecamy, ponieważ to ogranicza cyrkulację powietrza w naszym środowisku, w naszym domu. Pamiętajmy również o przeglądach kominiarskich, tak? To też jest bardzo istotny element tego, żeby zapobiegać tym zaczadzeniom. No oczywiście zamontujmy tam naszą czujkę, ten nasz czujnik. Nie dogrzewajmy się w żadnym wypadku kuchenkami gazowymi w pomieszczeniach. Nie rozpalajmy grilli w pomieszczeniach zamkniętych, ponieważ to wszystko może doprowadzić nie tylko do pożaru, ale również do tego zatrucia tlenkiem węgla, którego nie widzimy, nie słyszymy, a nawet nie poczujemy.
A jeżeli już dojdzie do zatrucia tlenkiem czadu, to w jaki sposób możemy pomóc osobie, którą to dotknęło?
Jeżeli zobaczymy taką osobę, która najprawdopodobniej uległa zatruciu tlenkiem węgla, musimy ją jak najszybciej przenieść w miejsce bezpieczne. Bardzo ważne jest to, aby nie udzielać pomocy takiej osobie w strefie tego naszego zagrożenia, czyli w tym pomieszczeniu, w którym ten czad się znajduje, ze względu na to, że sami będziemy za chwilkę ofiarą tego czadu. Więc taką osobę wynosimy w miejsce bezpieczne. Tam sprawdzamy oczywiście jej czynności życiowe, dzwonimy po pomoc, dzwonimy na 112, informujemy, co się stało. Jeżeli stwierdzamy, że ta osoba nie ma oznak życia, nie ma oddechu, nie ma tętna, to wtedy przystępujemy do resuscytacji krążeniowo-oddechowej.
Może krótkie przypomnienie?
30 uciśnięć i 2 wdechy.
I to powinien zapamiętać absolutnie każdy. Nam się też te czujki dymu, czad kojarzy raczej ze źródłami ogrzewania, ale on występuje nie tylko tam. Na co jeszcze uważać? Jakie są źródła tego tlenku?
Trzeba... Tak, jeżeli chodzi o same źródła tlenku węgla, to na przykład takim bardzo często pomijalnym źródłem jest nasz samochód. Dlatego nie wolno odpalać samochodu w zamkniętym garażu, tak? Bo wtedy również może dojść do emisji tego tlenku węgla. Może w trakcie na przykład to, o czym wspomniałam, czyli przeglądy instalacji kominowej oraz przeglądy instalacji gazowej, bo na przykład może dojść do jakiejś korozji w przewodach kominowych, tak, czy w instalacjach spalinowych i też może wytworzyć się tlenek węgla.
Ponadto to, o czym wspomniałam, czyli niewietrzenie, nie wiem, jakieś rozpalanie grilli w zamkniętych pomieszczeniach również może doprowadzić do powstania tlenku węgla. Niepełne spalanie. Wszędzie, gdzie może dojść do niepełnego spalania, powstaje tlenek węgla.
Może jeszcze trochę o statystykach, które niestety nie są optymistyczne.
No niestety, mimo tego, że bardzo dużo czasu poświęcamy, żeby przypominać każdemu o tych czujkach, a w tym roku już interweniowaliśmy przy ponad 2800 pożarach. Mówię oczywiście o statystykach ogólnopolskich. 43 osoby śmiertelne w tym roku, nie w tym roku, bo mówimy o sezonie grzewczym, czyli od 1 października do 12 listopada. To jest troszeczkę ponad miesiąc. Ponadto 443 interwencje przy tlenku węgla i 11 ofiar śmiertelnych. Za każdą z tych cyfr, to nie są tylko cyfry, to są tragedie ludzkie, tak? To są rozbite rodziny, a czujnik kosztuje naprawdę niewiele, a może uratować nam życie. I niejednokrotnie takie życie ratuje.
I tym wątkiem musimy już zakończyć naszą rozmowę. Bardzo za nią dziękuję. Przypomnę, że w naszym studiu była starsza kapitan Milena Bulwan, oficer prasowa komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Sochaczewie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.